Kolegiata Najświętszej Maryi Panny Królowej Świata w Stargardzie Szczecińskim to jeden z najcenniejszych zabytków Pomorza Zachodniego i jedna z najznakomitszych świątyń gotyckich w zlewisku Morza Bałtyckiego. Bryła kolegiaty widoczna jest ze wszystkich prowadzących do miasta dróg. Ze względu na okazałą bryłę kościół zwany jest często nieprawidłowo katedrą. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku arcybiskup Marian Przykucki podniósł farę do godności kolegiaty, ustanawiając przy niej kapitułę stargardzką. Kościół jest siedzibą dziekana dekanatu Stargard Wschód. Panie Bronku, przekraczając próg stargardzkiej świątyni, widzimy jej potęgę, rozmach, wielkość, czujemy historię tego miejsca, historię Stargardu, dzisiaj Stargardu Szczecińskiego. Co jest takiego szczególnego w Kościele Mariackim, że co roku odwiedzają go rzesze turystów?
Jest to najwspanialszy zabytek, jeśli chodzi o Pomorze Zachodnie i Środkowe i jeden z najwspanialszych również kościołów w Polsce. Świadectwem tego jest to, że został przyznany tytuł Pomnika Historii w ubiegłym roku przez prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej, a równocześnie kościół nasz jest wpisany w rejestr zabytków Światowego Dziedzictwa UNESCO od osiemdziesiątego, tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego roku. Jest to typowy kościół gotycki, z tym, że jest tak bogato wyposażony w architekturę, także warto zobaczyć nasz kościół na żywo i dlatego wszystkich serdecznie zapraszamy do odwiedzenia.
Wspaniałym pomysłem Stargardzkiego Stowarzyszenia Rewaloryzacji Zabytków Sakralnych było otwarcie tarasu widokowego na jednej z wieży Kościoła Mariackiego. W jakich godzinach możemy patrzeć na Stargard z góry, w jakie dni tygodnia?
Termin, jeśli chodzi o termin odwiedzania tarasu, jest identyczny tak jak kościoła, czyli zawsze od poniedziałku do soboty w godzinach od dziesiątej do szesnastej. I chciałem zaznaczyć, że jest to najwyższy punkt widokowy tutaj na terenie Pomorza Zachodniego, siedemdziesiąt pięć metrów wysokości. Przy dobrej pogodzie z naszego tarasu można zobaczyć nawet Szczecin. Także jest przepiękna panorama i daleki widok.
Panie Bronku, jest pan tutaj już kilka lat, taką dobrą duszą tego kościoła. Jakie narodowości, jakie kraje, z jakich krajów przyjeżdżali tutaj do Stargardu turyści?
Praktycznie można powiedzieć, że z całego świata, ponieważ mamy wpisy w naszej księdze pamiątkowej i wpisujemy się, powiedzmy, ze wszystkich <laughs> zakątków świata. Australia, nawet Kanada i Południowa Afryka, także z całego świata, ale trzeba powiedzieć, że najwięcej turystów tutaj mamy z naszych sąsiadów zachodnich, czyli z, z, z terenów Niemiec.
Kto nie skorzystał, serdecznie zapraszamy. Ostatnie pytanie, do kiedy można zwiedzać kościół i do kiedy jest czynny taras widokowy?
Więc do końca października i zwiedzanie kościoła, i Taras widokowy, z tym, że dodatkowo zrobiliśmy w okresie wakacyjnym, to znaczy lipiec, sierpień, jest dodatkowe zwiedzanie również w niedzielę od godziny czternastej do siedemnastej i zwiedzanie kościoła i wejście na taras widokowy.
Kto jeszcze nie odwiedził i nie ujrzał potęgi stargardzkiej kolegiaty, niech nie żałuje, tylko planując letnie wojaże zajedzie do Stargardu Szczecińskiego. Naprawdę warto. Wspaniałe widoki, niezapomniane wrażenia, zachwycające zdobienia i wiele atrakcji architektonicznych czeka na każdego turystę.